W Płocku przybędzie ścieżek rowerowych. Na rozbudowę i uzupełnienie całego ich systemu miasto zdobyło aż 67 milionów złotych unijnego dofinansowania. Zgodnie z planem do końca 2027 roku przybędzie 11 km tras dla rowerzystów. Nowe ścieżki będą zlokalizowane w różnych częściach miasta. Już teraz trwa budowa jednej z nich wzdłuż ulicy Góry. Na liście planowanych zadań jest też m.in. droga rowerowa w ciągu ulicy Bielskiej od Jachowicza do Narodowych Sił Zbrojnych. Wydłużona zostanie także bardzo popularna wśród rowerzystów trasa R1, która łączy Podolszyce z centrum miasta. Teraz pojedziemy nią dalej, wzdłuż Alei Kobylińskiego i ulicy Dobrzyńskiej, aż do skrzyżowania z Gałczyńskiego. Najbardziej spektakularną z planowanych inwestycji będzie zapewne kładka rowerowa podwieszona pod mostem imienia Legionów Piłsudskiego. Na terenie miasta stanie też prawie 1000 nowych stojaków na rowery. Aktualnie, łącznie ze szlakami rowerowymi, mamy w Płocku prawie 100 km tras dla rowerzystów. Już po raz 26 odbył się piknik europejski. Do Płocka przyjechali przedstawiciele naszych 10 miast partnerskich.
Prezydentowi tytuł Bałtyckiej Perły Kultury.
Pierwszym punktem w programie kilkudniowego wydarzenia była debata poświęcona polityce senioralnej. Jej uczestnicy podzielili się doświadczeniami i pomysłami na wspieranie najstarszych mieszkańców. Spotkanie było okazją do podpatrzenia dobrych praktyk z innych krajów. W czasie tegorocznego pikniku do listy miast partnerskich Płocka dołączyło kolejne. To węgierskie Veszprem. Umowę o współpracy podpisali prezydent Płocka Andrzej Nowakowski oraz zastępca burmistrza Veszprem Tamas Varga. Głównym punktem pikniku tradycyjnie już był sobotni koncert na Starym Rynku. Na placu stanęły kramy przygotowane przez płockie szkoły, a na scenie wystąpiły dzieci i młodzież z płockich placówek oświatowych.
To jest kraj wspaniały.
Ta wspaniała młodzież nie tylko ze szkoły muzycznej, ale także z wielu naszych szkół uczestniczy w 26. już pikniku europejskim. Święcie Płocka w Europie, Polski w Europie, święcie naszych miast partnerskich, które jak co roku w majowe dni odwiedzają Płock, by tutaj wspólnie świętować ideę wspólnoty europejskiej, ale także światowej, wzajemnego braterstwa, solidaryzmu, pokoju także, współpracy.
Podczas uroczystego otwarcia prezydent odebrał tytuł Bałtyckiej Perły Kultury, który otrzymało nasze miasto. Gwiazdą wieczoru była Natalia Kukulska.
Dobry wieczór, bardzo serdecznie witamy Was w Płocku. Dobry wieczór! Cieniak ma pokruchy ze swojego domu, przeciwdeszczowy suchy płaszcz. Zbroisz się jak na scenę klaun, w żarty z rękawa.
Na zakończenie zapraszamy do domu Darmstadt. Można tam oglądać wystawę fotograficzną Kolory Fort Wayne, prezentowaną z okazji 35-lecia współpracy Płocka z amerykańskim miastem.